Jaka jest rzeczywistość? Bardzo proszę, radny Piotr Matan, powiat jędrzejowski.
Witam raz jeszcze. Wiedzą Państwo, jak jest, mimo że ja nie jestem specjalistą, to troszeczkę, tak jak wspomniałem na samym początku, liznąłem tego tematu. Geodeci są zależni od starostwa powiatowego, więc nie chcieliby ujawniać swoich nazwisk bardzo często i mówić o problemach, które napotykają każdego dnia. Jak ja trafiłem, można powiedzieć, na ten temat? Wiedzą Państwo, ja jako radny powiatu jędrzejowskiego dosyć sporo dostaję wiadomości anonimowych, żebym sobie sprawdził, żebym sobie przepatrzył i tak było tym razem. Ogólnie najpierw otrzymałem informację dotyczącą dramatycznych rankingów Starostwa Powiatowego w Jędrzejowie, jeżeli chodzi o geodezję, tak? Są to rankingi, myślę, że panowie zaraz potwierdzą. No jesteśmy na samym końcu wszystkich powiatów w Polsce, jeżeli chodzi o operaty, czyli tam skuteczność tych operatów, to jesteśmy w ogóle na ostatnim miejscu. Geodezja w Jędrzejowie tłumaczy się tym, że byliśmy po prostu dwukrotnie zaatakowani przez hakerów. Wiedzą Państwo, tam była też taka sytuacja, że przy tym ataku hakerskim ja miałem bardzo duży problem do Wydziału Geodezji i całego starostwa, ponieważ zamiast poinformować tak naprawdę, tak jak to się dzieje w innych takich promocyjnych kwestiach wszystkich mieszkańców, że była taka sytuacja, zabezpiecz PESEL, żebyś po prostu był jak najbardziej bezpieczny, no to pojawiła się tylko krótka wzmianka gdzieś tam na tym strona BIP-ie, prawda, że taki atak hakerski był, nigdzie to nie poszło i gdybym ja tak naprawdę tego nie udostępnił, gdybym ja o tym nie mówił głośno, to ludzie pewnie po dziś dzień by nie wiedzieli, tacy zwykli oczywiście, ponieważ geodeci by wiedzieli jak najbardziej. Jeżeli ja dostaję sygnały od geodetów, że opóźnienia trwają tam 50, 60 dni i przez to oni otrzymują kary od firm, z którymi, czy od gmin, z którymi współpracują, później proszą o wsparcie starostwo, no tak jak mówię, żeby, no bo wiedzą Państwo, no starostwo współpracuje z gminami, no często to jest, jak to się mówi, po jednej linii, a mimo wszystko tutaj, mimo tych problemów, które są, starostwo nie za bardzo chce pomagać tym geodetom, no to później jest to właśnie taka sytuacja, że zgłaszają się do mnie, żebym ten temat ruszał. I co mnie najbardziej w tym temacie poruszyło, i tu bardzo chciałbym Państwa zdanie poznać, ponieważ nasz główny geodeta powiatowy powiedział na sesji, że ogólnie cała Polska się na nasz powiat uwzięła. No, że nie wiem, co wy w ogóle chcecie od naszego powiatu, że nasz powiat w sumie, nawet padło takie zdanie, że w sumie jesteśmy najlepsi w województwie, no ale tego w rankingach nie widać. No i tak jak mówię, no nie widać tego w rankingach, nie słychać tego w takich szczerych głosach geodetów. Ci geodeci też również przedstawiali mi te dokumenty z opóźnieniami. Jak byłem w urzędzie wojewódzkim, to na dzień dzisiejszy Powiaty i opóźnienia powiatów dotyczące operatów w województwie świętokrzyskim, czyli najgorszym województwie pod względem tej skuteczności tych operatów, czyli tego czasu. Ale dlaczego też najgorszy? Bo średnio to tak jest 1-2% opóźnień, u nas jest ponad 50%. No to wiedzą Państwo, no to cóż, nie chciałbym, żeby tak było, bardzo bym chciał, żeby faktycznie ten nasz Wydział Geodezji podniósł się i żeby przynajmniej zrównał się z jakąś taką średnią krajową, żeby geodeci mieli troszeczkę prościej, no bo proszę Państwa, no geodezja, dobra geodezja to jest więcej inwestycji, więcej inwestycji, no to jest lepszy, można powiedzieć, komfort mieszkańców, no miasto, powiat się rozwija, tak? I myślę, że każdy, nawet zwykły zjadacz chleba powinien o tym wiedzieć, że no dobry Wydział Geodezji, który pracuje tak jak należy, no po prostu jest z korzyścią dla mieszkańców. Tyle.